Cześć, wy chyba jeszcze mnie nie znacie, ale nazywam się Adriana. Pracuję na ranczu z moim tatą i tak, i chciałabym dziś pokazać wam moje, znaczy nasze ranczo, gdzie leczymy no konie najczęściej gdzieś znalezione. Ym, no, ja sobie tutaj przejadę, będzie szybciej. Ogólnie mój koń to jest Beauty. To jest biała klacz fryzyjska. Ona była pierwszym koniem, jaki trafił do nas na ranczo. No. Leczymy tutaj konie, jakby na razie mam, nie mamy zbytnio. Mam tylko cztery. To wam pokażę. Już wam pokazuję. Ogólnie, jakbyście pytali, z czego robię nagrania, to są one z drona. Przydają się. Znaczy przydają się. No tak, nagrania się przydają, ale dron się przydaje jeszcze bardziej. Jakbyście słyszeli jakieś dźwięki w tle, to jakby co to to jest um, jakieś powiadomienia z drona i w ogóle. E, tak, tu mamy, e, tutaj mamy White. To jest ogierek. Bardzo go lubię. E, no. Tutaj mamy Mouse, to jest klaczka myszata. Ona do nas trafiła z innej stajni, więc niestety, ale będziemy musieli po wyleczeniu ją oddać. Mamy jeszcze Lucy. Kolejna klaczka, która jest no spokojna dość, ale <clears throat> ale jeśli chodzi o tam oporządzanie i w ogóle leczenie i tak dalej, to podgryza, no, ale tak to jest spokojna. A ten kucyk, co widzicie, to to jest yy, nowy koń. Jeszcze nie ma imienia, yy, to pewnie był jakiś porzucony kucyk lub po prostu uciekł. Yy, musimy wywiesić ogłoszenia, ale tak to, tak to jeszcze nie ma imienia, więc no. Konie nie uciekają na ranczu, więc ogólnie mamy spokojne zwierzaki. Mm. Na ranczu też są prowadzone jazdy i no, świetne mamy opinie. Mm. Zaraz pokażę wam swojego tatę. Mm. Tylko muszę go znaleźć. Gdzieś tu jest, pewnie pracuje. Mm. A nie. Jego koń nazywa się... Mm, jego koń nazywa się Sami, też jest to klaczka. A to jest mój tata. To jest, no. Mm.
On jakby nie jest za tym, żebym nagrywała, ale okej. Okay. No co ja mogę jeszcze pokazać? Eee, no chyba pokazałam... A, jeszcze <laughs> zapomniałam o wyposażeniu. Mamy na ranczu yy, tak, raz, dwa, trzy, pięć y, pastwisk, z, z czego mamy cztery y, jakby miejsca jakby do leczenia. Tutaj mamy boksiki i widać tutaj dziewczyny przyjechały z wolontariatu chyba. E, no, tutaj mamy boksy. Stajenna. Mm, ranczo jest dość duże. Y, mamy też tu kur, te zwierzaki farmerskie typu kury, nie wiem, owce, krowy. E, konie mo- można u nas kupować, które już jakby są wyleczone. E, no. No to chyba tyle. E, tu jest jeszcze mój dom. Często sobie lubię tutaj jeździć w tereny do y, miejscowości Mistfall. Mieszka tam moja ciocia i często do niej też jeżdżę. Jak chcecie, mogę wam w kolejnym odcinku pokazać, a tak to ja się z wami żegnam i pa pa. Tylko najpierw to ja muszę wyłączyć tego drona. To pa pa!